Czy zdarzyło Ci się wykonać makijaż i później pomyśleć, że coś tutaj brakuje, że skóra jest pozbawiona blasku, brak takiej energii, skóra jest szara, brzydka, brak takiego rozświetlenia, takiej lekkości? Też się z tym borykałam do momentu, aż poznałam wyjątkowe kosmetyki, o których dzisiaj Ci opowiem. Jak to jest z tą magiczną paletką? Magiczna paletka, która kobietom z całej Polski każdego dnia o poranku pomaga czarować, kiedy poszukujemy szybkiego i skutecznego rozwiązania. Paletkę. Paletka ma dno magnesowe, ma lustereczko e, i jak ją e, ubrać? E, do tej paletki osobno dokupujemy właśnie produkty, które komponujemy tutaj do środka. Są to produkty, którymi wyko- wykonasz przepiękny, świeży, codzienny, ekspresowy makijaż. E, popatrzcie, uzupełniamy tą paletkę, e, nic tutaj się nie, nie przemieszcza, ponieważ jest tutaj magnes i w ten sposób komponujemy naszą paletkę, którą każdego dnia nadasz sobie trójwymiar na naszej twarzy. Do różu, który tutaj już umieściłam, dodajemy kolejne produkty. Następnie mamy rozświetlacz, który pięknie tutaj już jest skomponowany i już mamy połowę paletki uzupełniona. Do konturowania również będzie nam potrzebny bronzer. Popatrzcie, to jest paletka, którą każdego dnia wykonasz cudowny, świeży, trwały i piękny makijaż. Wszystko mieści się w tej paletce, która ma również lusterko i jest bardzo poręczna. Ale to nie wszystko, ponieważ oprócz produktów, które mamy tutaj do konturowania, mamy jeszcze wolne miejsca i w te wolne miejsca możemy sobie e, dobrać odpowiednie cienie. Trzy cienie, które dobieram Wam indywidualnie pod Wasze potrzeby, pod e, Waszą tęczówkę oka, pod takie Wasze ulubione kolory. Akurat zmontowałam taką paletkę, w której mieszczą się jeszcze trzy dodatkowe cienie. I skończy Ci się jeden produkt. E, wyciągasz tutaj to opakowanie i w to miejsce możesz dać nowy produkt. Jest to genialne rozwiązanie, bo dzięki temu masz wszystko w jednym miejscu, kupujesz produkty, które są dopasowane do, do Ciebie, do Twoich potrzeb, więc kupujesz to, co używasz. Często zdarza się, że kupujemy paletki, z, którego, z których używamy tylko trzy cienie, a dwa nie. Szkoda pieniędzy. Jest to magiczna paletka spersonalizowana specjalnie dla Ciebie. Jest to paletka, która jest elegancka, która jest idealnych rozmiarów, którą pokochasz od pierwszego użycia. Sprawi, że pokochasz robić makijaż, bardzo Ci ułatwi makijaż. Ją pokochały. Pokochasz i Ty. Zapraszam Cię serdecznie kontakt, do kontaktu. Z przyjemnością skomponuję i wyślę dla Ciebie tą oto cudowną, elegancką, magiczną paletkę.